Cześć, witajcie! Z tej strony Sołtys2005, czyli Arkadiusz Starosta. No i co? Wracamy, słuchajcie, do FIFA 16. No i zaczniemy w tej grze nową karierę menedżera. 60% więcej pieniędzy, globalna sieć transferowa. Oczywiście zaczynamy Barcelonę. Aktualne własne weźmiemy, bo mam tam jednego z siebie stworzonego, więc aktualne własne, pan menedżer, oczywiście, że nie. Trenerem będzie Piotr Gawron Jedlikowski. Oj, nie zmieścił się. No to ale będzie Piotr Ferenc Malina. Piotr Ferenc Malina trenerem FC Barcelony w sezonie 15-16. Garnitur granatowy oczywiście, oliwkowa karnacja, no i szczupły niech będzie. Lecimy. Piotr Ferenc Malina. Nieznany Ferenc Malina nowym trenerem FC Barcelony. Skoro mamy już mnie, nie pamiętam gdzie, kurczę, mamy tą. Nie pamiętam na jaką pozycję siebie dałem. A, na atak. No to trzeba w takim układzie. To trzeba w takim układzie kilku sprzedać. O nie, Claudio, ty na pewno nie będziesz w moim zespole. Na pewno nie. Neymar, ty też na pewno nie będziesz u mnie w zespole, więc nara. W takim układzie, skoro mamy mnie, no to na pewno też nie będzie Luisa Suareza. Żegnaj. No cóż, musimy wrócić. No i co? Wracamy. Oferta transferowa. Sergio Busquets. O nie, Sergio wam nie dam. Gońcie się. Gońcie się, Sergio Busquetsa wam nie dam. Tutaj mi nikt nie jest potrzebny, więc nara. Mascherano, Messi, Alves, Neymar, Claudio Bravo. Puchar Mistrzów. Zdobędziemy puchar. No dobra. Puchar amerykański, cel w krajowym pucharze, informacje. Potrzebny jest on obrońca. No dobra.
Gramy, słuchajcie, z Chelsea. Ja tylko muszę zobaczyć, jakie tu są ustawienia. 4 minuty, nowicjusz. No dobra, może być. Tylko muszę, no właśnie, żebyście mi nie mówili, że mam ustawione. To były po prostu ustawienia do kariery zawodnika. Barca kontra Chelsea. No, będziemy mieli niestety gorszy skład niż mieliśmy mieć. Rzuty wolne i ja zaczynam. Oj, za mocno. Pięknie.
Rozpoczyna się faza grupowa Pucharu Amerykańskiego, który dla wielu drużyn jest ważnym sprawdzianem przed inauguracją sezonu.
W tym odcinku rozegramy sobie tylko ten mecz z Chelsea.
Zawody te są dla kibiców nie lada gratką. Drużyny nie boją się tu grać widowiskowo i zawsze jest co oglądać.
Chelsea z Barceloną grała 15 razy w różnych rozgrywkach europejskich.
Najbardziej pamiętny był półfinał Pucharu Mistrzów, w którym Andres Iniesta strzelił decydującą bramkę na Stamford Bridge w ostatniej akcji meczu.
Dokładnie. Ostatnia akcja meczu, o proszę bardzo.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś FC Barcelona.
Wyjazd mi stąd.
Faul, jak zareaguje arbiter?
I to będzie żółta kartka.
Podyktuje rzut wolny z pewnością, ale czy nie sięgnie po kartkę?
Ale stanął.
Początek meczu sędzia daje wyraźny sygnał, że nie będzie tolerował tego typu zachowań.
Żółta kartka to może dość drastyczny środek, ale jeśli zobaczymy dzięki temu mecz bez brzydkich fauli, to popieram.
Brawo, Masi.
Miejmy nadzieję, że nie skończy się to czerwoną kartką.
Lecę już.
Ciekaw jestem, czy nowy skrzydłowy da nową jakość ataku. Jest zawodnik na czystej pozycji. Uderza!
Jej.
Jest gol!
Juhu! Jest! 1-0. Moja bramka pierwsza.
Spoglądamy na powtórkę. W jego wykonaniu wygląda to na dziecinnie proste.
No, bardzo proste.
Tak, ale widać, że on wie, co robi. Przechytrzył całkowicie bramkarza.
No, przechytrzyłem.
9. minuta i jest pierwsza bramka.
I jest pierwszy gol. Wyjazd mi stąd.
Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę.
Szybkie podanko miało być. No ale to przebiegło.
Kiedyś przygotowania do sezonu to był schemat.
Jazu.
Jedziemy na obóz, zgrywamy zespół w gierkach na treningu i w paru sparingach ze słabeuszami z okolicy.
Azpilicueta.
A dziś mamy liczne turnieje, jak Puchar Amerykański. Niby towarzyski, ale adrenalina rośnie i zawodnikom, i kibicom. A trenerzy mają nareszcie prawidłowe rozeznanie w formie.
Arkadiusz Starosta. Aj, miało być podanie, a nie strata.
Matic.
Piazon, Kennedy,
Już blisko pola karnego.
Kennedy
Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła wprost w niego.
i pięknie Masi. Brawo Masi. Podanie do Rakiticia. Rakitic, Aleix Vidal. Arkadiusz Starosta.
Obi Mikel.
No niestety. John Obi Mikel, Lucas Piazon, Palmer. Pięknie.
Przeciwnicy przejmują piłkę.
Sandro, Iniesta.
Rywal atakuje Iniestę, by odebrać mu piłkę.
Ej no, dawaj Iniesta. Co jest?
Podaje z powrotem.
25. minuta. Pięknie Douglas.
Strata w środkowej strefie boiska.
Kennedy.
Świetnie Chelsea, jest okazja.
Nie ma karnego. Uff, dobra, już się bałem, że będzie karny, ale jednak nie.
Świetnie podciął piłkę i perfekcyjnie trafia do adresata.
Matic. Matic. Nemanja Matic. Iwanowicz.
Branislav Iwanowicz.
Palmer. Mikel.
Seria pięknych podań.
Matic. Azpilicueta. Azpilicueta.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
I Barca przy piłce. Ojoj. Podanie do Vidala.
Aleix Vidal.
Aleix Vidal.
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
Ja do ciebie.
Dobrze, wbiega na wolne pole. Jest okazja!
Aj, to miało być.
Uderzył, ale prosto w rywala.
No niestety.
I będzie dośrodkowanie z rzutu rożnego dla Barcelony.
Rakitic do Iniesty.
Podanie w pole karne. Dobrze piąstkuje, daleko, do przodu.
Oj, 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 gdyby to weszło. Gdyby to weszło.
Będzie rzut rożny dla Barcelony.
O, teraz ja dośrodkuję, więc okej.
Jak to rozegrają? No i świetnie piąstkuje.
O, jeszcze podanie do Iniesty. Iniesta do mnie. No i z prawej Pique.
Będzie strzelał? Świetnie blokuje obrońca.
Pique, dawaj. Gdzie ty w ataku jesteś, Gerard? Gerard, ty powinieneś być na obronie, a nie w ataku. Ja rozumiem, że jesteś ofensywnym obrońcą, no ale bez przesady. Ofensywny obrońca brzmi ciekawie.
Aleix Vidal.
Brzmi jak plan. Kennedy, Azpilicueta, Hector,
Azpilicueta. Obi Mikel.
Mikel, Matic, Piazon, Obi Mikel,
Branislav Iwanowicz.
Iwanowicz, Piazon, Matic, Costa, Kennedy.
Diego Costa. Blisko pole karne, może strzelać.
Pięknie, odebrana piłka.
No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę.
Aj. 2 minuty doliczone.
Te statystyki dobrze pokazują, że nie wystarczy być przy piłce. Trzeba jeszcze wiedzieć, co z nią zrobić.
Chelsea przegrywa, bo wyraźnie brakuje jej pomysłu na skuteczne rozegranie.
Po pierwszych 45 minutach mamy wynik 1-0.
Jest, koniec pierwszej połowy. 1-0. Na pewno będzie kilka odcinków z Retro FIFA.
Szybko zdobyta bramka.
To na pewno.
Dobra, skoro już Sandro dostał żółtko, to Turan wchodzi, mimo że go nie lubiłem.
Będzie zmiana zawodnika, który ma na swoim koncie żółtą kartkę. Właśnie zaczyna się druga połowa spotkania. Świetnie wychwycił sędzia teraz faul piłkarza Barsy.
Hector. Nie ma. I Turan bierze piłkę.
Turan.
Podanie do mnie. Co tu się dzieje? Iwanowicz, Palmer. Ależ wybił Palmer. Został tam dobrze, że tak powiem,
Mathieu.
poprostowany. Jeremy Mathieu, Iniesta.
Andres Iniesta.
To miało być do Turana, ale okej.
Branislav Iwanowicz.
Matic.
Diego Costa.
Costa, Diego Costa, Kennedy i Rakitic wyjazd.
Rakitic.
Biegnę.
Kluby w końcu się porozumiały i doszło. No, będzie gol!
Aj.
No tak, strzelając kolego, no. Pomyśl może o zmianie zawodu.
To miało być w bramkę. <laughs> To miało być w bramkę. Nie pykło. No cóż.
Dobra główka, utrzymują się przy piłce.
Czasami pyknie, czasami nie pyknie. Diego Costa, Palmer, Iwanowicz. Ależ ślizg.
Niedługo zobaczymy zmianę. Dobra wymiana podań.
Mikel, John Obi Mikel.
Ależ pięknie grają piłką.
Wyjazd. Douglas, na spokojnie. Piazon. Na spokojnie, Rakitic. Busquets, spokój!
Arbiter zauważył faul zawodnika Barcelony. No proszę, przesunął się wyraźnie mur, a sędzia w ogóle nie reaguje.
Zbliżamy się. Aj.
Wyraźnie przesunęli się gracze w murze, a sędzia nawet nie sięgnął po kartkę. Posłał piłkę w trybuny wysoko nad poprzeczką.
Okej. Messi. Pique. Douglas.
Rakitic.
Rakitic. Aleix Vidal. Douglas. Rakitic.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Dobra okazja. Takimi strzałami go nie pokonają.
Aj. Amelia niestety obronił. Pique. Właśnie o tym mówię, Pique.
Sergio Busquets.
Zostaw mnie, Pique.
Ale jeszcze Vidal. Ale jeszcze Vidal.
Piłka w pole karne. Broni, ale piłka w grze.
Iniesta!
Uderzenie, no i powstrzymał akcję.
Ej, karny powinien być. Ręka była.
Terry.
John Terry.
Piłkarz Barcelony nieczysto zatrzymał rywala.
Ależ tutaj brak piłki. I żółta kartka dla Iwana Rakiticia niestety.
Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką.
Loic Remy.
Ale znakomicie! Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. Fabregas! Ile prób muszą jeszcze podjąć, aby doprowadzić do remisu?
Nie ma! O Jezu. Messi, no spokojnie, do piłkę.
A udało mu się odebrać piłkę.
No nie wierzę w to!
I mamy rzut wolny na sam koniec spotkania. Popatrzmy na statystyki i na liczbę fauli obu drużyn.
My sfaulowaliśmy 5 razy.
No, sądzili, że utrzymają to jednobramkowe prowadzenie, a tymczasem jest remis.
No i gol.
Chelsea skutecznie goni wynik.
Gol, niestety.
Mamy remis.
W końcówce mogą być duże emocje. Znakomicie skierował piłkę tuż pod poprzeczkę. Trochę wyżej nie byłoby bramki.
Ale Vidal.
Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra rozpoczyna się od nowa.
Nie wierzę w to. Odbierz mi tą piłkę. Dobra, podaj.
Odebrał piłkę czysto, ładnie. Zdecydował się na strzał. Strzał został zablokowany.
Nie wierzę. Dobrze. Turan!
Turan!
Jest!
Uśmiechnęło się do nich szczęście.
Arda Turan!
W samej końcówce meczu prowadzą.
Arda Turan!
Barca musi teraz poukładać swoją grę, uspokoić się.
Mecz dobiega końca, ale rywale Barcelony są wciąż groźni.
No.
No, myślę, że to może być decydująca bramka.
Trafić w takim momencie, co za dramaturgia.
To za dramaturgia.
Teraz ciężko im będzie odrobić straty.
Jeszcze Potter.
Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku.
Jest! Juhu!
Sergio Busquets.
Wyja! Tak jest!
To spotkanie zakończone.
Pierwszy mecz wygrany!
Przeszło już do historii.
Tak jest!
Niecodziennie wygrywa drużyna, która rzadziej jest przy piłce.
Jak widać, nie chodzi tylko o posiadanie piłki, ale o to, żeby to przekuć na bramki. Samymi podaniami meczu się nie wygra.
Jej!
2-1 dla FC Barcelony. Chelsea rozgromiona. W sensie rozgromiona, że przegrali, nie? Bo to nie było rozgromienie. Francja przesyła raport. Fekir, Plea, Ben Yedder, Batshuayi, Lacazette. Nie, ja nikogo nie potrzebuję. Dobra, ja się z wami żegnam w tym momencie. No i co? Ja się z wami żegnam. Tu byłem oczywiście ja. To była FIFA 16. Będzie więcej jeszcze filmików z FIFA 16. Ja się z wami żegnam. Cześć i piona!